No, dawajcie.
Witajcie.
Jesteśmy ponownie.
<laughs> Witajcie w kolejnym odcinku z Left 4 Dead.
Oczywiście.
Tym razem mówię przynajmniej, w jakiej grze jesteśmy.
No. <laughs> Ale w ogóle jaka lipa, no to jest trzecie podejście, tak?
Nie, tak.
Tak.
Tak, to jest trzeci raz.
Ojej. Ciekawie, jest bardzo ciekawie.
Trzeci żmudny raz.
Dobra, ciśniemy wszyscy za Dante, ja jako sztabik, sztabik jako Dante.
No. No, sztabik jako ja i Dante jako ja.
I sztabik jako ja. Nie, nie, jako
No.
Ja już trochę <clears throat> ogarnąłem chyba.
ty. Tak.
Będę teraz ogarniał.
Tak, ogarnąłeś.
<laughs>
Garno.
O, tyle ci powiem.
I panowie, wszyscy ciśniemy teraz za mną.
Dobra.
Karnisty. Tak to, bo tak to w grupie jeden ma karnistę, drugi wtedy obstawia, nie wiadomo.
No dobra.
A idziemy we czterech, bo już nie rozdzielamy, bo nam jakoś nie wychodzi. Jest wtedy lipa. Wiadomo, Chowder wchodzi, czy ktokolwiek, ratujemy go od razu, idziemy, ciśniemy dalej, nie?
Musimy powiedzieć tak, że nie możemy już sfailować, bo to jest trzeci raz. A czwarty też będzie przesada.
Ale teraz idziemy grupą.
Tak.
Idziemy grupą, nie tak, że się rozchodzimy i jeden, drugi, wiesz, do innych tych kanistrów.
No. To rzucimy tam. Dobra. Szybko, panowie. A te sklepy tutaj, to są te schody.
Za Dante, za Dante.
Dobra, mój błąd. Hunter już gdzieś.
Hunter.
Okej. Dobrze, ładnie.
Zabiłem.
Ojej.
Ciśniemy.
Biorę kanistry.
Okej. Akurat są dwa.
Czyli bierzemy po jednym, czy ten drugi też wziąć?
No, po jednym, no.
No wezmę już ten.
Zrzucacie na dół. Od razu. Idziemy dalej.
Fuck.
A uwaga, biegnę tu sztabik.
Okej, pan, tam zajęliście się tym? Fuck, jockey. Dobra.
Rzucone.
Schodzimy na dół.
Wow, wow, wow.
Panowie, tutaj jest taki skrócik fajny. Gdzie wy? No zejdźcie na dół już.
No, schodzi.
No chwila, bo tu horda biegnie.
No.
Jest mała horda.
Już jesteśmy.
Dobra, walić hordę. Po prostu wybijaj, jak są za tobą.
No. Dobra. Teraz na drugie schody.
Dynamicznie i w ogóle musi być.
Dobra, ja sobie wezmę za apteczkę. Co tu jest? Nie bij mnie.
Ale Jockiego gdzieś słyszę.
Pyk.
Najedź Kira po tę karnister.
To był jockey.
Mhm.
Tu czekam mimo wszystko, żeby coś się...
O nie, biegną, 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 biegną. Uważaj, teraz ich odeprzyj.
Teraz po tamte.
Uwaga, biegną. Jeszcze tu jest jeden.
Dobra, ja tutaj tą stronę pilnuję.
A nie, bo ty już wziąłeś go.
Chodźcie.
Dobra.
Teraz taktycznie, nie?
No.
No, <laughs> przynajmniej tyle, nie to, że a, to wszyscy się rozchodzą i jest.
Jockey.
No Kira, weź to rzuć.
Dobra.
O, dało mi te. I teraz idziemy tego.
To już wszystkie, czy jeszcze coś?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Z drugiej strony jeszcze.
No panowie, zaskakujemy.
Serio?
Ej, z drugiej strony są.
<laughs> Dobra, nie skaczcie.
<laughs> Zajebiste to było.
<laughs> Nie skaczcie. Mój błąd, panowie, słuchajcie.
Dobrze się nie...
Przypomniałem się, bo to jest to rusztowanie. Musicie się wrócić na tamte pierwsze schody i przejść nimi tutaj.
O Boże!
Dobra, walić ten.
Sztabik!
<laughs> Dobrze.
Idziemy do sztabika.
Dobra, no chodźmy tam wszyscy, bo nie wiadomo, ile tam będzie, więc jak ratujemy kogoś, to wszyscy
Trzymajcie się raz.
Tank.
naraz. T, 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 T.
<laughs>
Wszyscy biegną do sztabika.
No.
Kurde, to było zajebiste.
Dobra.
To chodźcie, skoczymy tutaj i nie.
Szybko.
O nie, biegnie, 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 biegnie.
Weź tego. Weź, szybko karnister bierz. Ja się uleczę w tym czasie.
Dobrze.
A ja będę tuk tanka, jak wyjdzie.
Okej.
Jest.
Hunta.
Dobrze, dobrze.
Gdzie się schował?
Okej.
Hunter gdzieś z góry skoczy.
Oj.
Okej, panowie, ciśniemy dalej.
Mhm.
Są jeszcze jakieś karnistry. Wznosimy je. Uff, uwaga.
O nie.
Tank.
Kurde, jak on miecie.
Zaraz zginął, zginął. Szybko, panowie.
Dobra. Na tej kondygnacji już nie ma.
Uuu.
Dobra, jest trochę wyżej, ale to trzeba z drugiej strony przyjść.
Jak? Z drugiej... Jak? Czekaj, czekaj, czekaj.
Wyżej, widzisz? Po prostu drugimi schodami musimy wejść, bo ja mówiłem, że dobra, idziemy do sztabika.
A.
No tak.
No to idziemy. Ale nie do mnie. <laughs> Tym razem. O, wszyscy są, dobra. Splitter tu chodzi. Można go zabić, tylko uważajcie, nie postrzelcie tych karnistrów.
Ile jeszcze zostało tych karnistrów?
No, ostatnie.
A, dobra. To może się uda.
Może. Taktycznie, taktycznie.
Taktycznie.
Coś tutaj głupiego leci, się wydziera. Już kanistry poszły.
No, jeszcze Kira bierze ostatni.
Jeszcze tu jeden ja biorę.
I panowie, schodzimy tędyk.
Którędy?
Niech tylko Kira tego.
Może schodami, jak ludzie.
Nie, o, to szybko, dawaj.
<laughs> Schodami jak ludzie.
Schodzimy tu, pyk, pyk. Ładnie.
Oj, mnie opluł.
Kto by się... O, fuck. No nie. Jezu, tak.
Chodź szybko, szybko. Hanaj, schodź tu na dół, na dół, na dół, tą szybą, tu szybko.
Jaką szybą?
Ja nic nie widzę, bo mnie opluł.
Ja nic nie widzę.
Schodź. No wprost, no idź prosto, idź prosto.
No, mnie opluł, więc...
Ja tędy, odwróć się.
Tu?
Kurde.
Już.
Jockey. No kurde, nie mogę się uwolnić od niego.
No,
A, tutaj. To tu wybitym.
Kira, ulecz się.
Wiem.
Ja cię będę obstawiał, no dawaj.
Czy ja mam apteczkę? Nie mam apteczki.
Ja mam.
Masz, masz. Niech cię hanaj uleczy, ja was będę obstawiał.
No, Hunter.
Dobra. O Boże, jedno HP mam, 1%.
Zaraz cię hanaj uleczy.
Jakie chamstwo.
Już?
No już.
A mam pipe bombę jakby co jeszcze.
To ją rzucisz, jak będziemy wlewać paliwo.
Dobra.
Się nie ruszaj. Już
Dobra, go, go, go.
Dobra, gites.
Panowie, na speedhacku teraz wlewamy. Horda idzie, to możesz gdzieś rzucić pipe bombę.
O.
Dobra. Już rzucać teraz?
Jak zobaczysz, że idą, to rzuć.
Dobrze. Kurde.
No ale teraz łatwiej jest trafić w kanister.
Smoker, smoker, smoker.
Czekajcie. A dobra, bo... Czy dobra, to wlewać...
Biorę sobie jakąś spluwę.
A to trzeba po kolei, tak?
Tak.
Charger.
Dobra. No tak dużo ich chyba tutaj teraz nie ma nawet.
Czekaj, aż będzie ostatni.
No.
Tank? Tak coś mi się wydaje.
Nie wiem. No.
Tak jest, tank.
Ale lipa.
No. O, <laughs> hanaj poleciał. <laughs> Zaraz zginął.
Ahahaha.
Ale ja ledwo żyję.
Weź, tutaj są apteczki, wierzcie, nie?
Jockey, jockey.
Już, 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 już. To Richel. Dobra.
Dużo tego paliwa trzeba.
No serio? Już miałem apteczkę w rękach.
Gdzie to są apteczki? A wiem, w tym takim...
No tu leżą, gdzie ja leżę, no.
Dobra, czekaj. Jeszcze wleję tylko ten jeden.
Łap, Kira.
No serio, leczenie ran.
Dobra, dobra.
Fuck. <laughs> Kira, szybko. Kira!
Wlałem już. A, tu jest!
Kurwa.
Fuck, Hunter.
Dobra, spokojnie.
Ja tak.
Mam dużo HP, więc może ci się uda jeszcze.
O. Dobra, ja mam tego, ja mam koks. Ostatnie paliwo.
Gdzie to jest?
Co za debil wrzucił je na dach?
Ja zaraz tam wejdę. Ja
Ja piernic.
Ja...
już tam raz wskoczyłem, czekaj.
Ale to czy musisz z tego wejść na to piętro drugie? Chyba.
Szybko.
Ja pierdzielę.
No pusto.
Czekaj, apteczkę wezmę.
No, boomer.
Nie. Co się stało się? Nie wskoczył, czekaj, to... Nie stąd, tylko... Tu piętro drugie. O, w mordę.
Shit, tyle ich tu jest, no. Trzeba wejść po tych schodach jakoś.
Może tak.
Ja wiem jak.
Jest, mam.
Masz, wskoczyłeś?
No.
To byłoby przesrane, jakbyśmy nie mogli tego
O,
Ej,
odzyskać.
stąd, o.
chodźcie, chodźcie tu szybko, szybko. Hanaj, dawaj, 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 dawaj. Kira, wejdź tu.
Jest! Wow! Wreszcie!
Kurde, jesteście koksy.
Poszedł.
<laughs>
No.
Wow, nareszcie.
Zajebiście. A teraz takie boom i wybucha.
Ocalali, uciekli.
A to kolejny rozdział, tak?
No, to teraz jest podsumowanie jakby tego.
Dead Center.
No. Tu ci piszę wszystko, nie?
No.
Głosuj za pominięciem.
Pomijać?
No też można.
Statystyki gry, łączny czas kampanii 42 minuty.
No, zobaczmy, jak to pięknie to.
Zgony 2, Dante 4. <laughs> Nabiło ci się.
<laughs>
No.
Ja mam najwięcej powalenia. Użyte apteczki 7. Ja zastrzyk 1 0.
Rurobomby.
Dobra, nic, nic.
Ray bomby.
Nikt u nas w walce wręcz nic nie robił.
No, to tutaj wiesz, nie, nawet nie było takie, wiesz.
Ale to nie jest cała kampania policzona, tylko ostatni ten rozdział.
No. Że ostatnie dwie misje jakby.
No.
Co my graliśmy dwóch misji. <laughs>
Dobra, pominięcie.
No.
No. I tam na samym końcu pisze, że tego.
Z tymi zombimi, że tam ten.
No, że w tym filmie ucierpiało ileś tam zombie. No to co, trzymajcie się do następnego.
Ale co, czekaj, czekaj, jeszcze mamy czas.
Nie, ale nie gramy już, nie.
Ile, co ile, ale to zaczniemy, no.
To jest trzeci.
Zakończymy kampanię.
No.
A,
Jedną część.
no dobra. No to na razie i hej.
No, także na razie i trzymajcie się.
Cześć.